I teraz, jeżeli ktoś sobie myśli, że użyje tak zwany beton wodoszczelny, czyli ten, tutaj też to hasło się bardzo często pojawia w komentarzach W8, to podejrzewam, że widzieli panowie takie określenie nieraz i w komentarzach, i w specyfikacji betonu i tak dalej. No to w ogóle będziemy żyli długo i szczęśliwie, a ja wtedy zadaję pytanie, ok, a jaka jest grubość tego betonu? No, w porywach do 15. No to w porywach do 15 to jest za mało, bo ten beton według technologii tej białej wanny to jest co najmniej 25 cm, żeby był faktycznie szczelny w swojej grubości. No i powiedziałem też wcześniej, że beton niestety dla firmy iniekcyjnej stety lubi pękać. I teraz jeżeli beton pęknie, może pęknąć naprawdę z co najmniej kilkunastu różnych powodów i na ten temat są całe prace doktorskie też na całym świecie pisane, dlaczego ten beton pęka, co się stało, jakie przyczyny, czy zbrojenie, czy sama mieszanka, czy temperatura. Najprawdopodobniej jest prawidłowa, ale czym innym jest sam produkt, a czym innym jest jego prawidłowe wbetonowanie.